Trasa hiszpańskiej Vuelty, a jeśli Hiszpania, jeśli Vuelta, to oczywiście zwycięzca dwóch etapów tego wyścigu Tomek Marczyński.
Witam.
Tomek, spojrzałeś już na trasę tegorocznej Vuelty?
Nie, jeszcze nawet nie spojrzałem na trasę Tour de Pologne tegorocznego.
<laughs> Dodam, że jesteśmy po trzecim etapie naszego narodowego turu. A troszkę tam się będzie działo jeszcze na trasie, to tak żebyś wiedział na zaś.
Dzisiaj będę miał przed każdym etapem odprawę w autobusie, więc trochę się więcej dowiem.
Tomek, Vuelta jak zwykle nie dla sprinterów. 9 etapów kończy się na podjazdach. Jeden więcej niż rok temu. Dyrektor Vuelty powiedział, że ten trzeci tydzień to jest najtrudniejszy trzeci tydzień w historii tego wyścigu.
No to będzie na pewno ciężko.
Będzie ciężko, będzie ciężko, słuchaj, zaczyna się wszystko od jazdy na czas, no ale to 8 kilometrów, powiedzmy, taka rozbiegówka, katedra w Burgos, piękne miejsce.
Mhm.
Potem mamy etap dla sprinterów, no ale już na trzecim etapie robi się tak mniej śmiesznie, bo mamy na koniec podjazd, to jest ponad 7,5 km, 17%, podobno bardzo mocno trzyma w środkowej części. Znasz ten podjazd?
Nie, nie znam tego podjazdu, ale widząc już po profilu, myślę, że będą tutaj już na pewno wyłoni nam się już na tym etapie czołówka, jeżeli chodzi o klasyfikację generalną.
No właśnie, już powinni się przetestować troszkę, nie?
Etap, tak.
Ci faworyci.
Myślę, że na pewno tutaj już będą pierwsze różnice czasowe i będziemy widzieć, kto przyjechał na Vueltę walczyć o generalkę.
Czyli ci Picon Blanco to jest ten podjazd, od którego rozpocznie się właściwie walka w klasyfikacji generalnej tegorocznej Vuelty. A potem mamy taki etap troszkę zdradliwy, bo takie etapy się wydają płaskie, ale jak tak spojrzymy sobie na profil, no to tu jest cały czas właściwie góra-dół i ta końcówka też pod górę. Co, dla ucieczki?
Myślę, że tak, że to może być etap pod ucieczkę. Tak na etapie poprzednim nam się trochę wyłoni klasyfikacja generalna. Myślę, że to nie będzie, że drużyny nie będą jeszcze podczas czwartego etapu dawać się wszystko, żeby koszulkę wieść dalej, więc myślę, że jeżeli tutaj pójdzie większy odjazd, to ma bardzo dużą szansę, żeby przetrwać do samego końca i dojechać do mety.
To byłby taki etap, który byś sobie zaznaczył, czy nie?
Bardzo możliwe, tak.
No, później mamy jednak powiedziałem, nie dla sprinterów, ale coś dla siebie mają, bo ten etap do Albacete, no to z Albacete jest wyraźnie, wyraźnie sprinterski. Ale potem znowu taki zdradliwy etap. Vuelta lubi takie etapy, niby nic. Zobacz, z górki, płasko, a zobacz, co się dzieje na końcu.
Tak, na pewno takie etapy są bardzo nerwowe, szczególnie już wiadomo, na tym ostatnim podjeździe będą jakieś, myślę, sekundowe różnice podczas faworytów, ale tutaj jest większy wyścig tak naprawdę o to, żeby zacząć podjazd z samego przodu niż później już na samym podjeździe, więc Nie wiem, czy tutaj będzie otwarty teren, jeżeli to jest troszeczkę otwartego i może być troszeczkę wiatru, więc może też się peleton trochę porwać przed samym podjazdem.
No przed takim etapem z kolei pewnie w autokarze czułbyś, że sporo roboty przed tobą, nie? Żeby tutaj na tym płaskim doprowadzić lidera swojego pod tą górkę wysoko.
Tak, tak. Tak, są tu bardzo nerwowe etapy. Tak naprawdę, nie wiem, żeby twój lider zaczął taki podjazd z samego przodu, to jest praktycznie takie rozprowadzanie jak na finisz na płaskim etapie, więc jest bardzo nerwowo w takich końcówkach.
No i znowu mamy schody. To są premie trzeciej, drugiej kategorii, ale końcówka już pierwsza kategoria, Balcon de Alicante.
Tak. Te tereny właśnie wokół Walencji, Alicante, to jest cały czas góra, dół, góra, dół, jeżeli troszeczkę odjedziemy od wybrzeża i wjedziemy trochę w ląd, więc to jest jakby idealny reprezentant terenu, który tam jest, dlatego w te rejony wybiera się tyle ekip zawodowych na początku roku, żeby właśnie robić zgrupowania i training camps, bo jest to naprawdę ciężki teren.
No i co charakterystyczne, zobacz, 152 km, czyli Vuelta jest znowu krótkie, dynamiczne etapy. To jest to, z czego znana jest Vuelta od wielu lat.
Tak. Tak, myślę, że to jest fajne, bo od startu mety cały czas coś się dzieje, jest naprawdę duże ściganie i moim zdaniem w tym kierunku powinno iść modern cycling, czyli kolarstwo współczesne.
Współczesne. No i tutaj znowu faworyci muszą uważać, bo tu można na tym etapie trochę stracić.
Oczywiście, jak najbardziej.
No, kolejny jest tutaj La Manga de Malmenor, 163 km, ale znów raczej ci szybcy, szybcy kolarze, oni w początkowej fazie wyścigu mają trochę szans, ale dziewiąty etap to znowu może być jeden z tych decydujących o klasyfikacji całego wyścigu.
Myślę, że tak. Tak, na pewno. Myślę, że to będzie jeden z najcięższych etapów. Wjeżdżają kolarze na też duże wysokości, więc ci, którzy trenowali na wysokości, są przyzwyczajeni do wysiłków powyżej 2000 metrów, będą mieć troszeczkę łatwiej. Tak naprawdę można powiedzieć 3 podjazdy, ale będzie to bardzo...
No i ten Collado Venta Luisa to jest 29 km. To jest w całości, bo potem ta ścianka ostatnia krótsza, no ale w całości to jest jednak bardzo długi podjazd.
Tak, tak. Na pewno będzie to bardzo ciężki etap.
No i ten podjazd, a jeszcze poza tym mocno podobno wieje w tych terenach. To jest, i tu jest 4,5 tysiąca metrów przewyższenia.
Nie no, etap, który ma powyżej 3000 jest etapem ciężkim, powyżej 4000 to już są etapy bardzo, bardzo, bardzo ciężkie.
No i dzień przerwy. Pierwszy dzień przerwy w wyścigu. No i po tym dniu przerwy taki etap właściwie troszeczkę, żeby chyba znowu złapać rytm.
Myślę, że tak. Myślę, że tacy kolarze, myślę, że nawet może niektórzy sprinterzy będą w stanie przetrwać ten podjazd. Myślę, że 60-70 osób przyjedzie tutaj na metę.
Albo ucieczka też bardzo możliwe.
Albo ucieczka, ale z kolei etap 11 się taki bardziej dla ucieczki wydaje odpowiedni. Zobacz ten teren, bo tu pewnie ci z generalki pojadą spokojnie, będą się pilnować i może nawet taki odjazd pojechać, bo już straty będą duże w generalce.
Też. Tak, jak najbardziej. Jedziemy tutaj z Antequery, czyli z miejsca, w którym ja wygrałem drugi etap, tutaj Vuelta startuje. Wjeżdżamy do Valdepeñas de Jaén, czyli już też rejon Andaluzji i tam jest też cały czas taki teren góra dół, góra dół, więc jak najbardziej ten etap może być etapem pod ucieczkę.
Etap 12 z Jaén do Cordoby. Piękne, znane wszystkim nazwy.
Tak.
No i tutaj ta górka, najpierw trzecia kategoria, później druga kategoria, no to może taka sekwencja może trochę sprinterów zmęczyć.
Tak, myślę, że też jeżeli przyjedzie tutaj peleton, będzie on bardzo okrojony. Też jest to etap, w którym teoretycznie ucieczka, jeżeli będzie dosyć duża, może dojechać do mety, więc dalej Andaluzji jesteśmy, więc Cordoba możemy spodziewać się 40-45 stopni w tym okresie.
A no właśnie, bo to jeszcze te upały dochodzą do tego wszystkiego. Ta druga wspinaczka rzeczywiście te 14% w nazwie tutaj mówi za siebie. No, 13 etap, myślę, że będzie szczęśliwa trzynastka dla jakiegoś szybkiego zawodnika.
Dla tych, którzy przetrwają.
Dla tych, którzy przetrwają. Natomiast już 14 dla kogo będzie szczęśliwa. Tutaj najpierw mamy ten pierwszy podjazd Puerto Berzocana, to jest prawie 8 km. Później jest no niby tylko 2800, ale bardzo stromej ściany, 15-20 tutaj jest Alto Collado de Ballesteros.
Zgadza się.
Zjazd i właściwie tutaj nie ma momentu odpoczynku i ten ostatni podjazd Pico Villuercas to jest 14 km naprawdę stromej wspinaczki.
Tak, na pewno tutaj będą już coraz większe straty, będzie nakładał się wysiłek, to już jest końcówka drugiego tygodnia ścigania, więc myślę, że już nawet na tych hopkach, które są przed ostatnim podjazdem, będzie się peleton rwał bardzo i już od tego momentu będzie zaczynała się selekcja.
Tak, właściwie tu na tych ząbkach można ładną selekcję można zrobić.
To najbardziej boli. <laughs> Tak.
Tak. No i na 15 etapie nie będzie odpoczynku. Znowu mamy dwie premie pierwszej kategorii. Kończymy w El Barraco, kończymy po lekkim zjeździe, ale to jest, zobacz, też odwrotność do tych tendencji, które widzieliśmy na Tour de France na przykład, że bardzo dużo etapów jednak kończyło się ze zjazdem. Nawet po tych najtrudniejszych górach był zjazd do mety, a tutaj na Vuelcie to jednak góra, góra, góra. Tutaj mamy zjazd, ale po takim niewielkim podjeździe trzeciej kategorii.
Wiesz co, to już jest kwestia organizatora. Ja myślę, że Lepsze do oglądania, szczególnie dla kibiców, teraz kiedy kibice z powrotem mogą wracać na trasy. Lepsze emocje dla nas jest kończyć taki etap pod górę, gdzie czujesz i słyszysz dopingujących cię ludzi, więc ja jestem jednak zwolennikiem, żeby takie etapy kończyły się na podjazdach.
No i też chyba dla rozgrywek tych końcowych, no bo tam są jednak emocje. No na zjeździe owszem, no bywają akcje, bywają emocje, te różnice się zwiększają, zmniejszają, ale jednak no, na podjeździe to się wszystko rozgrywa. Tam te dramaty największe się rozgrywają.
Zgadza się, zgadza się. Chociaż wiesz, jak jest taki etap jak tutaj i są bardzo duże selekcje, gdyby ten zjazd zamiast kilku kilometrów miał kilkanaście, więc myślę, że na szczyt i tak czy tak wiadomo, ci sami faworyci, więc później ryzykowanie też na zjeździe. Moim zdaniem takie etapy powinny kończyć się na górze.
Dobra, mamy etap... Aha, drugi dzień przerwy mamy. Drugi dzień przerwy i zaczynamy ostatni tydzień, ten, o którym właśnie Javier Kurian powiedział, że jest najtrudniejszym w historii trzecim tygodniem. No zaczyna się tak niewinnie.
Nie, myślę, że ten etap też będzie dla jakiegoś szybkiego zawodnika lub też ucieczkę. Zależy, ile osób odjedzie i czy drużyny będą chciały tą ucieczkę kontrolować, sprinterską mam na myśli. No więc etap może być bardzo ciekawy tuż po dniu przerwy.
Natomiast następny, no to taki grzebień z powyłamywanymi zębami. Cztery zostały, ale za to jakie?
Zgadza się, zgadza się. Bardzo ciekawy etap, dosyć duże przewyższenie, jak widzę. No i też w zależności od tego, jak ułoży się etap na samym początku, od tego, czy drużyna lidera będzie chciała kontrolować, czy będzie miała interes, może to być etap zarówno pod generalkę, jak i pod ucieczkę.
No i tak, i dwa razy podjeżdżana La Collada Llomena, no i pamiętna dla nas Lago de Covadonga.
Zgadza się. Jechałem ten podjazd, bardzo, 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 bardzo ciężki podjazd, więc na tym podjeździe, nawet jeżeli jest ucieczka i ma 5 minut przewagi na dole,
Nie ma gwarancji.
<laughs> nie ma gwarancji dojazdu do mety.
<laughs> No i teraz etap z podjazdem, tym ostatnim Alto de la Moniteiro, który niektórzy porównują z Angliru. To znaczy niektórzy twierdzą, że jest nawet trudniejszy od Angliru, bo wprawdzie nie ma takiej stromizny, jak tam się czasami pojawia, ale tutaj za to trzyma. Bardzo mocno trzyma. Jest te kilkanaście procent i trzyma. No to widać chociażby z profilu, jaka to jest ściana.
Zgadza się. Nie jechałem nigdy tego podjazdu. Angliru jechałem trzykrotnie, ale tego podjazdu nie znam. Ale jak możemy zobaczyć po profilu, na pewno tutaj będą dosyć duże różnice i ten dzień może zaważyć też o dzień słabości któregoś z faworytów, może zaważyć o tym, czy wyścig wygra albo przegra.
No i też trzeba czujnie jechać, bo to jest jednak Asturia. Te drogi to są dosyć wąskie, dosyć kręte. I tu też drużyna musi być czujna.
Tak, trzeba uważać na pewno też bardzo często właśnie na północy Asturias, Galicja, País Vasco. Często padają deszcze, pogoda jest Klimat jest taki, jaki jest, więc mogą to być etapy też bardzo niebezpieczne, więc na pewno trzeba będzie jechać bardzo uważnie z przodu ci, którzy walczą tutaj o zwycięstwo, żeby nie stracić.
No i mamy etap 19. No to już znowu wygląda na to, że raczej jeśli ktoś tam z uciekinierów jeszcze będzie miał coś w nogach, no to tutaj można spróbować, warto spróbować.
Ja myślę, że tak, że na tym etapie widzimy jest praktycznie od samego początku start pod górę, więc jeżeli tu się uformuje jakaś ucieczka, to będą na pewno silni kolarze. Nie będzie to ucieczka przypadkowa, tak jak na startach płaskich, więc jeżeli tutaj ktoś odjedzie spoza generalki, dosyć mocna grupa, więc bardzo jest duża szansa, żeby ona dojechała do mety, myślę.
Okej, etap przedostatni, 20. No tutaj znowu takie ząbki, takie niby nic, ale tak pierwsza, trzecia, druga, pierwsza, druga kategoria, druga na koniec. Ale to już chyba nie na klasyfikację generalną. Już chyba ci z generalki poczekają sobie na ostatni dzień na czasówkę jednak, już siły będą oszczędzać.
Ja myślę, że jest bardzo... Myślę, że tak. Myślę, że to jest kolejna bardzo dobra szansa dla ucieczki. Jeżeli tutaj nikt nie zabierze się, kto będzie blisko w generalce i inne drużyny nie będą chciały gonić, to jest idealna szansa, żeby ucieczka dojechała. Też myślę tak, że raczej tutaj nie będą drużyny dawać z siebie wszystkiego, żeby dojechać i walczyć o etapowe zwycięstwo. Mówię o drużynach faworytów, będą bardziej skupiać się właśnie na ostatnim etapie, czyli na jeździe indywidualnej na czas.
No właśnie, bo kończy się wyścig dosyć długą, prawie 34-kilometrową jazdą na czas. No wiadomo, że na 34 kilometrach i to jeszcze takiego terenu troszeczkę też zdradliwego i trudnego jednak, no tam jeszcze można troszkę odrobić albo troszkę nadrobić.
Tak, 33 km po 3 tygodniach ścigania to jest naprawdę, będzie nieskończona czasówka dla tych, którzy będą próbować utrzymać lub poprawić się w generalce, więc to jest długi dystans, jeżeli chodzi o jak też możemy zobaczyć, to nie jest płaska czasówka, tylko cały czas troszeczkę się wznosi. Tutaj nie widać, ale przypuszczam, że też nawet podczas tego podjazdu to będzie taka droga troszeczkę góra-dół cały czas, więc ostatni wysiłek na pewno będzie bolał.
No dobra, to teraz zadam Ci dwa podstawowe pytania. Pierwsze, chciałoby się, jak tak patrzysz na trasę, myślisz sobie o Vuelcie, chciałoby Ci się pojechać? Jeszcze jedną?
Wiesz co, cieszę się, że jestem tutaj na Tour de Pologne.
Aha.
3 tygodnie to jest jednak bardzo duży wysiłek. Vuelta jest jednym z moich ulubionych wyścigów, bez wątpienia. W kraju, w którym mieszkam od kilku lat, więc czuję się tam jak w domu.
No i masz tam kibiców przecież swoich też, no.
Tak, zgadza się. Ale jednak to jest naprawdę bardzo, bardzo ciężki wyścig.
No i drugie pytanie, czy myślisz, że ktoś wygra ten wyścig przy takim układzie trasy z Primożem Rogliczem, czy Roglič to wygra po raz trzeci? No bo jednak zmotywowany będzie strasznie. Znowu nie wyszedł Tour de France.
Motywacja, jest złoto na igrzyskach w czasówce, czyli forma jest. Wydaje ci się, że ktoś tu będzie w stanie z nim powalczyć?
Myślę, że będzie to bardzo ciężko, będzie bardzo ciężko go pokonać. Oprócz tego, że Primož jest, tak mówisz, na pewno zmotywowany, teraz złoto olimpijskie, ma wokół siebie bardzo silną drużynę i jeżeli nic nie stanie się takiego nieprzewidzianego, myślę, że to jest głównym faworytem do zwycięstwa jednak.
No bo co, bo mamy Carapaza, pamiętamy jak w zeszłym roku Carapaz próbował, próbował, kolarze Movistaru mu nie pomagali, no ale nie udało się tego Rogliča dopaść. Mamy Bernala na liście startowej, oczywiście jeszcze jest parę dni, to jeszcze nie jest ostateczne.
Ineos ma też naprawdę, ma też bardzo, bardzo mocny skład. Tak mówisz, mamy Carapaza, mamy Bernala, który chce w tym roku, też ma motywację, bo chciałby w tym roku wygrać dwa duże tury, w których startuje. Będzie z nimi Pidcock, będzie, z tego co patrzyłem, naprawdę bardzo silny skład. No ale tak mówię, moim zdaniem Primož jest tutaj głównym faworytem.
Zobaczymy, no jest Lopez, jest Mas w Movistarze, który był drugi w 2018, Valverde pojedzie, no ale to już chyba raczej tutaj jednak Valverde już chyba nie. No Adam Yates, Landa, De La Cruz. Zobaczymy, jak to będzie w UAE. Jak to twoim zdaniem będzie w UAE? No bo teraz wychodzi na to, że to De La Cruz ma być liderem, Rafał ma pomagać. Myślisz, że tak to się ułoży, że Rafał też tu o coś sobie powalczy, czy to raczej tak będzie, że jednak ten De La Cruz i na niego pracujemy?
Myślę, że to wszystko zależy od tego, jaka będzie pozycja Davide od samego początku. Jeżeli będzie blisko od samego początku, pewnie Rafał będzie musiał skupić się na pomaganiu. A jeżeli straci troszeczkę i ekipa zdecyduje, że jednak odpuszcza generalkę i będzie walczył o etapy, myślę, że tutaj w takiej sytuacji Rafał też by dostał jakby wolną rękę i mógłby powalczyć przynajmniej o jakieś etapowe zwycięstwo.
Tomku, dziękuję Ci bardzo i to może w takim razie czas się zapoznać z trasą Tour de Pologne na dzisiaj, bo za chwilę <laughs> trzeba będzie jechać.
Tak. Lecę na lunch, później do autobusu i tam będę miał precyzyjnie przedstawioną całą trasę dzisiejszego.
Trzymaj się, dziękuję Ci bardzo.
Dzięki.
A to jeszcze dodam na koniec, że już niedługo książka Tomka Marczyńskiego będzie na rynku. Tomek, kiedy?
Zgadza się. Planujemy premierę książki dzień przed wyścigiem w Niepołomicach, czyli 17 września. Tutaj ten pan prowadzi w tej książce radio wyścigów, więc też się tam będzie pojawiał. Myślę, że będzie to...
Mam nadzieję, że zakłóceń nie będzie, jak to na trasie czasem bywa.
Tak. Myślę, że będzie to bardzo ciekawa opowieść, nie tylko o kolarstwie, w ogóle o życiu, więc
Zapraszamy do czytania.
zapraszamy do czytania.
Zapraszamy do czytania. Na Tour de Tourze też ta książka będzie. Będziemy na promocji, także będziemy czujni.
Już niedługo więcej szczegółowych informacji.